Witam, witam fani. Ogólnie mam taką informację, że wygraliśmy z tymi jebanymi trollami, bo oni teraz wszystko robią, przerabiają filmiki, żeby być Bogiem. Czym oni kurwa wygrali? Chyba chuja do dupy wygrali. Z tego powodu, bo czym? Co oni mnie zniszczyli? Czym? Jak kurwa non stop robię dla was filmiki, fani. A widzicie? Chyba ze swoim kutasem wygrali te trolle. No ale widzicie. Tak biję im, bo kurwa pojechałem po ostrych tekstach, to teraz już nie wiedzą co zrobić. To może przerobię jakiś filmik. A tymi przerokami to jest dla mnie śmieszne. Swoje gęby nie pokażą. I nie powiedzą to w rzeczywistości. Tylko chuje się kryją. Ja pierdolę, trzeba być niezłym zjebem jak oni. A widzicie? Wystarczyło pojechać po tekst, po rodzinie. I to kurwa zabolało. I teraz szukają guza, żeby niby pokazać, że oni wygrali. Czym? Z kurwą? Z matką wygrali? Chyba tak. No widzicie. Pani powinniście się cieszyć, że wygraliśmy z tymi idiotami. A dwa, nie wierzcie w tych trolli, w tym sensie, żeby... Bo wysyłają jakieś przerobione filmiki, kłamca, nie kłamca, chuj wie co. Niech powiedzą w oczy kurwa mi, a nie tylko przez internet te cioty zajebane. Pozdrawiam. Pozdrawiam cały Zgierz. Benz.